Nie ma żadnych przesłanek do tego, aby twierdzić, że treningu siły nie da się pogodzić z pracą fizyczną. Wszystko oczywiście zależy od tego, jaką pracę fizyczną wykonuje dana osoba i jaki cel stawia sobie, uprawiając trening siłowy. Różnica między pracą fizyczną, nawet tą najcięższą, a treningiem siłowym polega na tym, że trening musi być ukierunkowany świadomie, natomiast pracę najczęściej wykonuje się automatycznie. I tak przykład. Jeżeli osoba pracuje na budowie i ma zanieść 2 worki cementu, czyli 100 kg na czwarte piętro po schodach, robi to, ale nie trenuje w tym czasie, chociaż mięśnie tej osoby wykonują konkretną pracę. Trening nóg polega na wykonaniu odpowiednich ruchów w odpowiedniej technice wykonania ruchu i ma być świadomy. Jeżeli celem jest budowanie masy mięśniowej, świadomość człowieka trenującego musi być nastawiona na przyrost masy mięśniowej. Wszyscy czołowi kulturyści świata z Arnoldem Schwarzeneggerem na czele potwierdzają tą opinię. Chodzi o to, że bez udziału świadomości przyrost masy mięśniowej jest wręcz niemożliwy, a już na pewno w znacznym stopniu ograniczony. Jeżeli celem natomiast jest zwiększenie siły fizycznej trenowanych mięśni, to świadomość osoby trenującej musi nastawić się właśnie na osiągnięcie takiego celu. Oprócz nastawienia umysłu należy dobrać odpowiednią metodę treningu siły do stawianego sobie celu. Tak trenują wszyscy najlepsi zawodnicy sportów siłowych. Czyli już wiadomo, że przede wszystkim opór, jaki można napotkać u osób, które wykonują pracę fizyczną, a chcą jednocześnie uprawiać trening siłowy, jest w głowie. I tylko w głowie. Mięśnie, stawy, ścięgna i więzadła potrafią wytrzymać wielokrotnie więcej niż umysł. Natomiast jeśli umysł postawi sobie za cel osiągnięcie mistrzostwa sportowego, to nawet i najcięższa praca fizyczna w tym nie musi przeszkodzić. Parafrazując pewien żart, można powiedzieć w ten sposób. Jeśli praca fizyczna w treningu siłowym ci szkodzi, to szukaj sobie lżejszej pracy. O cóż chodzi? Zdaję sobie z tego sprawę, że niektórzy znajdą przynajmniej kilkadziesiąt przeciwargumentów na to, co powiedziałem dotychczas. Ale podkreślam jeszcze raz, trening siły może być połączony z pracą fizyczną, z której osoba trenująca się utrzymuje.
Znam kilkanaście osób, które osiągnęły bardzo wysokie wyniki sportowe w sportach siłowych, jednocześnie wykonując dość ciężką pracę fizyczną. Jan Łuka, kiedy osiągał największe sukcesy w trójboju siłowym, a przypomnę, że był 18-krotnym pod rząd mistrzem Polski, wówczas wykonywał pracę malarza pokojowego. Nie jest to praca na pewno lekka. Drugą osobą jest Andrzej Głąbała, który odnosił sukcesy w podnoszeniu ciężarów, w trójboju siłowym, ale największe sukcesy odnosił w siłowaniu się na rękę, czyli w arm wrestlingu. Ten człowiek pracował jako magazynier materiałów budowlanych. To motywacja właśnie powoduje, że można ze swojej drogi usunąć nawet największe przeszkody, bo motywacja warunkuje osiągnięcie celu, a osiągnięcie celu stanowi satysfakcję z obranej drogi. Jeżeli osoba trenująca ma rzeczywiście mocną motywację, to wówczas trening siłowy jest wysiłkiem dającym paradoksalnie efekt wypoczynku, dlatego że po treningu najczęściej odczuwana jest satysfakcja z jego wykonania, czyli odczuwa się tak zwane przyjemne zmęczenie, czego raczej nie odczuwa się po wykonaniu nawet niewielkiej pracy fizycznej w celu utrzymania siebie bądź rodziny. Badania poświęcone temu problemowi i temu procesowi nie wykazały podwyższenia hormonów szczęścia po wykonaniu nawet lekkiej pracy fizycznej, ale pracy tej, która służy do utrzymania się, natomiast po nawet bardzo ciężkich i wyczerpujących treningach siłowych jak najbardziej we krwi osoby ćwiczącej znalazły się hormony szczęścia. To właśnie obecność we krwi hormonów szczęścia, albo bardziej naukowo endorfin, powoduje, że osoba trenująca ma ochotę na następny trening, na kolejny i dochodzi do mistrzostwa sportowego. Bardzo ważny jest regularny sen. Sen nie powinien być krótszy niż 7-8 godzin na dobę. Tylko w czasie snu następują najintensywniejsze procesy regeneracji. Czas treningu nie powinien być dłuższy niż 60 minut. Trenować można zarówno przed rozpoczęciem pracy, jak i bezpośrednio po jej zakończeniu, albo po krótkim, kilkugodzinnym wypoczynku w godzinach wczesnowieczornych. Kolejnym bardzo ważnym elementem jest dieta. Odżywianie musi być regularne, należy dostarczyć odpowiednią ilość białek, węglowodanów, tłuszczy, witamin, minerałów i wody w odpowiednim czasie, szczególnie w posiłkach okołotreningowych. Duże znaczenie ma również suplementacja, a nawet wspomaganie farmakologiczne.
Należy pamiętać, że zapotrzebowanie osoby, która trenuje sporty siłowe, na wszystkie substancje odżywcze zawarte w żywności znacząco się zwiększa. Jeśli osoba taka wykonuje również pracę fizyczną, to zapotrzebowanie zwiększa się jeszcze bardziej. Jest to jednak sprawa bardzo indywidualna, wymagająca doświadczenia i umiejętności obserwacji własnego organizmu. Z tego, co zostało powiedziane dotychczas, wynika jasno, że pracę fizyczną i trening siłowy pogodzić można. Pod jednym wszakże warunkiem, że praca fizyczna jest po prostu wykonywaniem pracy fizycznej w celach zarobkowych, a nie charówką od godziny 6 rano do 22, od poniedziałku do piątku, we wszystkie soboty i co drugą niedzielę. Tak wykonywana praca fizyczna bowiem całkowicie eliminuje jakikolwiek dodatkowy wysiłek fizyczny ze strony pracownika, który w taki sposób najczęściej dzisiaj jest wykorzystywany.